Raz, raz. Cztery w tył. Prawo i do przodu. W miejscu, w miejscu. Do przodu. Raz, raz. Cztery do tyłu. Raz, cztery. I zachęcam jeszcze do przemieszczania się. Całkiem w miejscu, w którym Państwo jeszcze nie byli. Możecie spotkać ze wszystkimi czwórkami.
I przemieszczamy się do kierunku czwórki, z którą jeszcze nie tańczyliśmy. Brawo! Brawo dla Państwa. Dobrze, to zmienimy sobie w tej chwili układ i zapraszam do koła. Wow, też tak myślę. Dobra, zapraszam do koła. Czyli bierzemy się, jak już się spotkaliśmy w kole. Dobra. To jest taniec nazywa się Otazoj, to jest taniec, w którym, jeżeli mieli Państwo taką możliwość się spotkać z Leonem Blankiem, wtedy kiedy prowadził warsztaty, to tym tańcem właśnie Leon Blank zazwyczaj zaczynał warsztaty tańca żydowskiego. Bierzemy ręce lekko w górę i zaczynamy od takiego bardzo tradycyjnego kroku tak naprawdę chory izraelskiej, czyli tak od prawej nogi w prawo, dwa kroki, prawa, lewa, stajemy na prawej, wymach lewą, czyli lewa do góry, stajemy na lewej, do góry prawa. I to jest taka cząstka, która się powtarza, tak? No to idziemy, ona się powtarza sporo razy. To idziemy od prawej nogi, dwa kroki w prawo. Raz, dwa, stajemy na prawej, lewa w górze, lewa, prawa w górze. Raz, dwa, krok, wymach, krok, wymach. Raz, dwa, krok, wymach. Opanowaliśmy? Dobra. I będziemy się starać, ja myślę, że mamy dosyć jeszcze miejsca, żeby tańczyć w jednym kole, będziemy się starać nie zmniejszać koła. Ponieważ jesteśmy, w tańcach żydowskich jesteśmy trochę bliżej kultury jidysz, czyli będziemy się wypowiadać w tym tańcu jeszcze. To znaczy, jak powtórzymy parę razy ten krok, wchodzimy do środka, mniej więcej od lewej nogi, mniej więcej 8 kroków, no to chodźmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Zawsze się można zdziwić w którymś momencie, ale to bądźmy na to gotowi po prostu. I teraz będzie klaskanie. Teraz będzie klaskanie, czyli raz, dwa, trzy. I tutaj mówimy, mniej więcej tak, żeby się zgodzić z muzyką, od azoj.
Tak, od azoj to znaczy od tak. Od azoj, tak. No to będzie słychać w zasadzie, myślę, że damy radę, sądząc już po przygotowaniach. Dobrze, i potem jest od razu klaskanie i mówimy oczywiście git azoj, czyli tak jest dobrze. Tak, od azoj, git azoj. Tak jest. Tak jest. I wychodzimy do tyłu znowu. No, prawą, tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobra, i generalnie w tej wersji muzycznej, do której będziemy tańczyć, powtarzamy to częściej tak, jak je słyszymy, więc podejrzewam, że jeszcze raz. W tańcach żydowskich nie mamy takiej, nie jest takie ważne i powoli. Ilość powtórzeń i dokładność od którejś nogi. W tańcach izraelskich to będzie trochę ważniejsze, ale to być może za chwilę. Ja spróbuję tu włączyć muzykę, jak mnie pan przypuści. Może się uda. Dobra, gotowi?
Nie, bo oni się przygotowują.